Siemcia, jesteśmy na półmetku eliminacji do Euro 32. Żeby zawitać do Włoszech i do Turcji, bo tam będzie Euro, musimy wygrać obydwa dzisiaj mecze. Mecze gramy z Maltą i z Armenią. Zagramy z Maltą u siebie, tym razem z Armenią na wyjeździe i obydwa mecze muszą być wygrane. Jak wygramy te dwa mecze, to będzie Endless Summer. Wo. Wiecie, że Endless Summer było 13 lat temu? Wiem. To jest okropne. Jak na razie mamy tylko jedną wygraną i trzy remisy i nie może być inaczej. Tak jak mówię, musimy dzisiaj dwa zwycięstwa zdobyć z tymi najsłabszymi rywalami w grupie, bo w następnym odcinku będziemy już grać. No to będzie zakończenie eliminacji, ale gramy z Holandią i z Czechami. No i proszę Państwa, ten mecz z Maltą my nie będziemy grali na Narodowym, my zagramy na stadionie Wojska Polskiego, czyli na stadionie Legii Warszawa, tak dla odmiany. Kontuzjowany oczywiście Michał Karbownik, ale on nam dzisiaj niepotrzebny, bo i tak gramy trójką obrońców. Prawdopodobnie obydwa mecze, zobaczymy jak to będzie. A tak wygląda wyjściowa jedenastka i dzisiaj bardzo taktycznie, bo z Maltą <laughs> ciężko mi się gra. Dlatego mamy i tutaj centering targets, fałszywa dziewiątka, no i jakieś defensywne taktyki. To chuja da, ale wygląda, jakbym się znał, co nie? Trzeba w końcu pokazać klasę i wygrać. Może to jest właśnie ten mecz, żeby się odblokować troszeczkę, bo ostatnio, no może i mamy czyste konta, też sporo, ale z drugiej strony niedużo strzelamy, dlatego trzeba trochę tutaj ofensywę poruszyć. O, przejął tę piłkę! Bardzo ładnie Frankowski zmylił zawodników i jest szansa! Co to za strzał? <laughs> Kapustka, ale ma krzywy łeb. To była świetna akcja i piękna wrzuta, taka płaska, ale Kapustka w ogóle nie trafił w piłkę czysto. Tak naprawdę to prześliznęła mu się po włosach. O, niebezpiecznie! Malta jest w naszym polu karnym i musiał bronić! Musiał bronić Grabara, on dzisiaj stoi na bramce. Oj, jak ja mu życzę, żeby żadnej nie wpuścił, bo będzie przypalito. Zalewski to jest kontra z rzutu rożnego. Nikola Zalewski będzie dośrodkowanie w pole karne, to jest Krzysztof Piątek i strzela! Ale bardzo dobrze broni bramkarz. Szkoda, że to nie wpadło. Jest Krzysztof Piątek, dobre zagranie. Kapustka! No i Kapustka też strasznie łatwo to broni. Ciężki mecz, kurwa. Czemu z Maltą musi być tak ciężko? Jak na moje potrzebujemy tutaj Świderskiego. No niestety muszę kogoś zdjąć, więc będzie to kosztem Bogusza. Okej, no i pięknie. Już pierwszy raz przy piłce Świderek. Świderek z dystansu! No, zawsze od czegoś trzeba zacząć. Jeżeli zaczynamy od gównianego strzału, ale później będzie już lepszy, no to spoko.
A nie podoba mi się ta akcja, bąk leci. O Boże, dobre! No pierdolisz, no ja nie wierzę w to! Jakim prawem ja tracę w każdym meczu w tej serii z Maltą gola, co najmniej jednego na mecz. I przegrywamy, ja pierdzielę, nie wierzę w to. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. <laughs> Znowu, no to jest jedna jedyna sytuacja, ale wykorzystana. Ja pierdolę, nie wierzę. Teraz jest bardzo dużo miejsca tutaj. Będzie zagranie, no nie przeszła ta piłka, nigdy już nie przejdzie chyba, ta Malta jest przejebana. Znowu Malta! No i było blisko do 2-0. Ej, 70 minuta, my dostajemy w pierdol. Ej, dobra, zmieniam piątka, ale wchodzi Michał Skóraś za niego. Michał Skóraś na napastnika wchodzi. Może teraz jest Michał Skóraś, nie przejdzie tej Malty, bo to są jebane Virgili van Dijki. Ja pierdolę, nie da się, no nie da się grać. Malta leci, kolejna okazja, pięknie Kiwior, dawaj szybko, nie ma czasu. I jest może teraz, ależ to pięknie zrobili! Gol! Tak jest! Dlaczego ja drze mordę grając Maltą, nie wiem. Ach, całe szczęście, mamy jeszcze chwilę, żeby nawet wygrać to spotkanie. Musimy to zrobić, bo to jest dramat. Znowu Świderek nas ratuje, znowu on. Przecież w poprzednim meczu z Maltą, jak graliśmy na wyjeździe, było tak samo. Teraz Walukiewicz posyła piłę i świetny lobik, to była dobra decyzja. Ach, mamy remis, ale remis to nie jest jeszcze to. Teraz jedna z ostatnich akcji, Zalewski wchodzi w pole karne, Zalewski! Słabe zagranie! Nie, proszę nie kończ, panie sędzio, jeszcze, kurwo ty! Dlaczego mi to robisz? 1-1, to jest przekleństwo jakieś. Nie mogę wygrać z Maltą. W tej serii 3 mecze i 0 wygranych. Z Maltą, rozumiesz? Nawet nie wiecie, jak się spociłem, ale Świderski trochę mi kamień z serca spadł, no bo mimo wszystko jakbyśmy przegrali u siebie, no to by był... Ale nie przegraliśmy, jest remis. Bardzo nam to komplikuje sprawę w kontekście wyjazdu na Euro, ale mamy chociaż ten głupi remis. Armenia wygrywa z Czechami, no dobra, to w sumie wyjebane, <laughs> bo przeskakujemy nad nich. Ale nam kiepsko idzie w tych eliminacjach, 4 remisy i tylko jedna wygrana z Armenią właśnie, która wygrała z Czechami, także może jednak nie jest tak źle. No my z Armenią teraz będziemy grali, no i ich też zdecydowanie trzeba się obawiać. No w Europie nie ma już słabych drużyn, chuj, że Armenia nie jest w Europie, ale nie leży mi ich gra. Ostatni mecz Tylko 1-0. Wygrana bądź co bądź, ale nie wiem, co tu zrobić teraz. Znowu wyjdę tą formacją i znowu dostaniemy wpierdol. Wrócił Michał Karbownik. Ja chyba wyjdę po prostu 4-4-2 tym razem. Tak zróbmy, bo ja chcę mieć Świderskiego. Albo 4-1-2-1-2 i niech będzie Bogusz biegał. Okej, reszta bez zmian oprócz Slisza. Slisza postawiłem na niego, bo jest najlepszym moim defensywnym pomocnikiem. I taki mi się tutaj przyda, bo mamy piątkę w ataku. Nie spodziewam się, że Armenia będzie nas nie wiadomo jak atakować, ale spójrzcie w ogóle na prawego obrońcę Armenii. 59 overall, no trzeba wjeżdżać tamtędy, trzeba. Jak my nie będziemy w stanie tego robić, to ja nie wiem. Gramy na stadionie w Armenii, mimo że tutaj on nie powala, to wiecie co wam powiem, taką ciekawostkę. Każdy stadion, co nie, w takiej profesjonalnej piłce ma takie same wymiary boiska i na każdym stadionie są dwie bramki. Jak grasz po lewej stronie, strzelasz do prawej, jak grasz po prawej, strzelasz do lewej. Nic prostszego nie trzeba robić, naprawdę, więc po prostu kurwa do dzieła! Jest ładnie, jest Krzysztof Piątek, Piątek, zabiorą mi szmaciarze, ale to jeszcze nie koniec, padnie łupem, piłka Bogusz z dystansu, ale fajny strzał, tylko szkoda, że znowu łapie bardzo łatwo do bramkarz. Bardzo ładnie i Michał Bogusz! I tym razem paruje to, może do 3 razy sztuka, jak trzecim razem strzelę Boguszem, to w końcu trafię. O kurwa. Nie! Dobrze zablokowane, jeszcze nie koniec. Aj, dobrze, no to teraz kontra. O kurwa, ale dobrze podaj. O, Frankowski, dobrze do Zalewskiego, Zalewski faulowany w polu karnym! Znowu mnie sędzia oszukał, szmata jeban. Ej, no nie mogę go dogonić, nie, nie, nie! Ale dobrze zablokował. Boże, chłopaki, czemu wy tak słabo gracie, nie rozumiem. Ja pierdolę, ale spalony. Nie tam! Znaczy tam chciałem, ale za... <laughs> Wydłubię se jaja. No i koniec pierwszej połowy. Michał Probierz nie jest w stanie znaleźć w ogóle taktyki na te zespoły. Ta gra wygląda mega słabo. Ja nie wiem, co mogę tu jeszcze więcej zrobić. No dobrze, wejdzie Michał Skóraś, wejdzie Moder, Szymański, zagramy 4-3-3. Odblokujmy się, proszę, proszę. Teraz jest na to całkiem niezła okazja. Matty Cash będzie dośrodkowanie. A jednak chuja tam będzie, ale chociaż rzut rożny. Dawaj, Świderski, Świderski! Ach, leciał Rogal na długi słupek, ale to nic. Jeszcze dobre przerzucenie, Matty Cash, dośrodkowanie teraz! Ponad bramką! Chyba Michał Skóraś. O Boże, czemu tu jest taka luka? Ach, ale dobrze broni. No to jeszcze nie koniec. Chyba! Wow! Jezus Maria, byłem pewien, że przejąłem tę piłkę. No słuchajcie, nie ma przelewek, to Armenia wygrała 3-1 z Czechami przecież.
Teraz. O, jest piłka, jest gol, jest! W końcu! Michał Skóraś! Ależ przypadek, ależ przypadek, ale jak? Jak tu inaczej strzelić? Powiedzcie mi, jak tu trzeba przypadku, no bo inaczej się nie da. Piłka podbita tutaj i między nogami bramkarza jakimś cudem wpadła do tej bramki, człapała, człapała, ale wpełzła w końcu. No, dużo szczęścia. Ale dużo radości też trzeba powiedzieć. Bardzo ładnie Michał Skóraś. Kurwa, już łatwiej się gra z Holandią, nie? Ale teraz lecą! Michał Skóraś, zagraj jeszcze! Ja pierdolę, ale gówno. Bardzo ładnie, Bogusz! No i znowu zablokowane te strzały, nie da się. Ale teraz leci piłka, Nikola Zalewski, proszę! Wypierdalać, tam są drzwi. W sumie to zmieniam go. A mówiłem na początku eliminacji właśnie, jak strzelił bramki, to z Armenią, że często strzela, ale jeszcze częściej nie strzela. No i właśnie o to mi chodziło, nie? Ostatnia szansa, no niestety będzie należeć dla Armenii, bo to już jest 92 minuta, wystarczy wybić i mamy zwycięstwo. No kończ, panie sędzio, czemu oni jeszcze grają? Przed polem karnym piłka jest teraz już w polu karnym. Ale zjebał. O Boże! Uff, dobra, udało się wybić jakimś cudem. Koniec, koniec, jedyną bramkę strzelił Michał Skóraś, choć nie oszukujmy się, powinny być dwie, co najmniej. Wiecie, co jest zabawne? Że dokładnie takim samym wynikiem się te mecze skończyły. 1-1 z Maltą obydwa mecze i dokładnie 1-0 z Armenią obydwa mecze. Jest w tym jakaś powtarzalność, ale no też prawda jest taka, że my dużo bramek w tych eliminacjach to nie strzelamy. No, <laughs> ej no, ej, ale to coś w tym jest, zobaczcie, Holandia remisuje z Maltą, a przecież jak ostatnio razem grali, to Holandia wygrała tylko 1-0. Jest mi trochę lepiej, jak zobaczyłem te wyniki. Czechy przegrały przecież z Armenią, Holandia remisuje z Maltą. To nie jest tak, że my jesteśmy słabi, to po prostu Armenia i Malta są zajebiści. I Armenia wyprzedziła Czechy! O jasny gwint, co tu się odwala? No my na szczęście, mówię na szczęście, bo nie chcę już z nimi grać. Z Armenią już nie zagramy, ale w następnym odcinku czekają nas właśnie Holendrzy i Czesi. No i z tymi pierwszymi można przegrać. Ale ważne, żeby wygrać z Czechami, bo to z nimi bijemy się o drugie miejsce na pewno. Armenia tutaj będzie grała jeszcze z Holandią, nie zakładam niespodzianki. Tradycyjnie pod koniec odcinka kręcimy kołem fortuny, wybierzemy piłkarza, któremu zmienimy overall. O, tak, tak, Benedyczak. Adrian ma teraz chyba 76 overall, no to kręcimy i zobaczmy, jak bardzo mu się zmieni, ale mam nadzieję, że w górę.
No niestety w dół, -1, to nie jest duża strata, ale lepiej, żeby było w górę niż w dół. A nie, Benedyczak ma 77, będzie miał 76. 76 to on ma na CF-ie, czyli 75 będzie miał pewnie. A Kamil Piątkowski ma czerwoną kartkę. O jasny gwint, to jest duża strata dla nas. No rzadko się zdarza, żeby ktoś pauzował. No, oczywiście bezpośredniej czerwonej nie dostał, ale dostał drugą żółtą pewnie i teraz będzie musiał opuścić spotkanie. No cóż, pewnie będzie grał Walukiewicz, ale Ariel Mosur ma fajną formę i pomyślę do następnego odcinka jeszcze, czy na niego postawić. No i właśnie, nie wiem, jak ustawić drużynę, żeby wyszła i w miarę ładnie grała na Virgila van Dijk'a, bo trochę, powiem szczerze, w Armenii był ten jeden chłop, co miał 59 overall i nie dałem mu rady. To co się będzie działo z Virgilem van Dijkiem? Jak chcesz się przekonać, to zapraszam na premierę następnego odcinka. Siema!